Chciałbym już na wstępie powiedzieć, że istnieje zasadnicza różnica między poświęceniem, świętością a służbą i miłością do Boga. Można być bardzo aktywnym w służbie dla Boga, a jednocześnie nie być już w miłości do Boga. Można żyć w świętości, a mimo to nie być w miłości do Pana. Jest różnica między moralnością, posiadaniem dobrej moralności lub dobrego świadectwa, a byciem w miłości do Pana. Kiedy Pan mówi o tej pierwszej miłości, chodzi tutaj o bycie pełnym pasji, jak dwoje zakochanych, którzy przeżywają tę pierwszą miłość. Kiedy mówimy o pierwszej miłości, mówimy tutaj o pochłaniającej pasji do obecności Boga, ponieważ Bóg nie jest ideą, Bóg nie jest zbiorem zasad, Bóg nie jest aktywnością, Bóg nie jest organizacją, w którą się angażujemy. W takim przypadku to tylko służba, nasza zdolność do służenia określałaby naszą miłość. A więc to nie dlatego, że przestrzegamy dobrej moralności, że stosujemy się do wszystkich zasad, jesteśmy zakochani w Panu i dlatego to nie nasza teologia definiuje naszą miłość do Pana. Bóg jest osobą i chce być z nami w komunii.